Wydział Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego ma szeroki wachlarz studiów podyplomowych. Są studia tak zwane generalne, czyli m.in. studia MBA, Executive MBA. Mamy też również studia wyspecjalizowane w układzie sektorowym, a więc studia dla osób pracujących w sektorze zdrowia, dla osób pracujących w organizacjach niedochodowych, w administracji publicznej. Mamy też studia dla osób, które pracują w branży farmaceutycznej, ale też mamy studia wyspecjalizowane w różnych obszarach zarządzania, a więc mamy studia dotyczące zarządzania projektami, zarządzania sprzedażą. Mamy też studia, które zajmują się problematyką finansową. Więc szeroki wachlarz studiów podyplomowych pozwala osobom, które są zainteresowane, znaleźć coś ciekawego dla siebie.